Witam wszystkich w sobotę rano. Nagrywam to, można powiedzieć, na żywo, na żywca. Jeszcze kawy się nie napiłem. E, to tak pół żartem, pół serio. Śniadania również nie zjadłem. Może na czczo wyjdzie równie dobry film jak po posiłkach. Więc witam w kolejnym filmie o ofiarach żywienia optymalnego, tym razem o dzieciach, ponieważ rodzice, zarówno ojcowie, jak i matki, zgłaszają się do mnie, abym stworzył treść dla pociech, ponieważ z jednej strony to, co napisał Jan Kwasniewski o wpływie żywienia optymalnego na dzieci, bardzo słabo koresponduje z rzeczywistością, czyli te zalecenia w zasadzie dla dzieci można by było przyjąć, że nie sprawdzają się, tak, u dzieci, ponieważ... Właśnie, dlaczego ponieważ? W tym filmie tego nie omówię. Chcę tutaj nakreślić takie szersze tło, które wytłumaczy Wam moją postawę, dlaczego ona jest taka, a nie inna. I już teraz zapraszam Was bardzo serdecznie do obejrzenia filmu o stadzie optymalnym. To będzie taka saga składająca się z paru części, abyście zrozumieli moją postawę, z czego ona wynika. Wtedy też pewnie nie będą pojawiały się różnego rodzaju komentarze pod moimi filmami, gdyż większość z Was zrozumie moją postawę, tak? I możemy dowiedzieć się od moich podopiecznych, tak? Zarówno albo mężczyzn, albo kobiet, którzy wychowują swoje pociechy. I tutaj zaznaczam, że bardzo często mamy, w związku z tym, że chcą chronić to swoje potomstwo, takie je wychowywać pod kloszem, wyrządzają im zdecydowanie więcej krzywdy niż te dzieci żyłyby sobie, tak można powiedzieć, na luzie. Musimy zdawać sobie sprawę, że nie ochronimy własnych pociech, dzieci i samych siebie przed złem, które nas dookoła otacza, i to należy przyjąć w kontekście i żywienia, i tego, z kim się zadajemy, tak, gdzie pracujemy, co jemy. No tego się po prostu nie da uniknąć, więc możecie sobie przeczytać, że pod moimi postami na YouTubie pojawiają się informacje, że to jest bardzo chodliwy temat, można powiedzieć biorący, jeżeli chodzi o uzupełnienie luki, która istnieje w świecie optymalnym związanym z dziećmi i jak one powinny się żywić i co po niektóre osoby są nawet w stanie zapłacić sto złotych za content. No nie wiem, czy się orientujecie, ale świat tak nie funkcjonuje, gdyż e, zaraz wam pokażę, jak to funkcjonuje, gdyż większość z was, tutaj w przypadku ankiety pięćdziesiąt pięć osób, pięćdziesiąt pięć osób wyraziło chęć, aby taki materiał powstał, tak. Z drugiej strony Nagrałem film o zawałach na diecie wysokowęglowodanowej, wysokotłuszczowej, ketogenicznej, optymalnej i tam zaproponowałem Wam taki test, tak? Ile osób wesprze moją twórczość w kontekście tego, co tutaj przekazuję i miałem Wam pokazać, jak to wygląda w rzeczywistości, tak? Ile osób na te pięćdziesiąt pięć osób jest w stanie się odwdzięczyć za wiedzę, którą przekazuje człowiek za darmo. I tych osób okazało się, że jest cztery, tak? I te cztery osoby w głównej mierze wspierają mnie już od dłuższego czasu. Chciałbym Wam tylko pokazać, jak to wygląda, gdyż ten film został udostępniony szesnastego października, tak? I ustawiłem datę do dwudziestego piątego października, więc sami możecie zauważyć, ile osób się odwdzięczyło. Kiedyś, dawno temu, myślałem, że gdy osiągnę poziom subskrybentów na poziomie tysiąca, dwóch tysięcy, trzech tysięcy, jak nawet dziesięć procent z tych osób yy, nie będzie korzystało z moich usług w kontekście konsultacji, yy, która kosztuje od dwustu do dwustu pięćdziesięciu złotych na chwilę obecną bez różnego rodzaju rabatów i promocji łączonych, to że będzie mnie wspierało, moją twórczość, na przykład w postaci darowizn, i nawet próbowałem założyć konto na Patronite, ale okazało się, że ta moja twórczość w tamtym czasie na YouTubie, pomimo tego, że tam było sto kilka filmów, wiele godzin wykładów na temat diety tłuszczowej, wysokowęglowodanowej, optymalnej, które w tamtym czasie te filmy znajdowały się za darmo. Na chwilę obecną one są e, prywatne i odpłatne. Jeżeli ktoś chciałby, to zapraszam do kontaktu lub ewentualnie na stronę internetową, na stronę na stronie głównej, kliknijcie w ten link, to przeniesie, zostaniecie przeniesieni, tak, do tego filmu, gdzie informuję o tym, że można nabyć moje filmy w różnego rodzaju promocjach łączonych, związanych z książką kucharską a la jadłospis DOdŻO lub w przypadku konsultacji. Te promocje są łączone i można, kolokwialnie rzecz ujmując, wyrwać taniej albo konsultacje, albo filmy, które właśnie są przydatne. Ale do czego wracam? No i nawiązuję. No wracam do tego, że bardzo wiele osób chce, aby takie treści powstawały, tak? I z drugiej strony ja rozumiem, że nie będą płacili takiemu gościowi jak ja za to, że coś im przekazuję. No nie będą frajerami, tak? Z drugiej strony, tak jak już e, wspomniałem, ja również doszedłem do wniosku, że po prostu jeżeli są osoby i przekazujesz im jakieś treści, to ja nie będę frajerem i nie będę udostępniał tych treści za darmo, gdyż ten świat nie jest tak ułożony. Pomimo tego, że te treści były darmowe przez wiele lat, no tak ten świat nie funkcjonuje, tak ten świat nie działa, więc sami możecie zaobserwować, ile osób wspiera, tak? I teraz jeżeli przyjrzymy się, że na przykład te dziesięć procent osób, jak ja sobie kiedyś myślałem w tym idealnym, cudownym świecie, jak to powinno wyglądać, te na przykład tysiąc, dwa tysiące lub trzy tysiące subskrybentów i chociaż dziesięć procent z nich, tak, wpłaci ci raz w miesiącu, nie wiem, dziesięć dwadzieścia złotych, w kontekście tego filmu o stadzie optymalnym i tych stałych kosztach i dlaczego optymalni e, nie wspierają osób, które, można powiedzieć, tworzą materiały związane z dietą optymalną, modelem wysokotłuszczowym w wydaniu polskim, w tym oryginalnym, bez tych udziwnień związanych z białkami, tłuszczami i węglowodanami, no to tutaj mamy tą odpowiedź. Ludzie tacy są z natury, że nie chcą wydawać pieniędzy na usługi. Są wychowani przez system. Tak, system, o którym nawet tutaj wspomina Bart, Bartek, tak? Dzisiaj, w zasadzie wczoraj, napisał mi, że posiadam, tak, dużą wiedzę i tak dalej, że nie potrafię tego sprzedać. Ja mu po prostu odpisałem, że taką drogę sobie na chwilę obecną wybrałem. Gdyż z jednej strony chcecie mm, wyjść spoza tego systemu, tak, w teorii chcecie wyjść, a jednak bardzo mocno w nim tkwicie, to tak w kontekście tych, mówię, dziesięciu procent, które zamiast przyjść do mnie na konsultację i wydać załóżmy dwieście czy dwieście pięćdziesiąt złotych, tak, te dwieście złotych rozłożyłoby, załóżmy, strzelam, na dziesięć miesięcy po dwadzieścia złotych, żeby wspierać twórczość takiej osoby jak ja, aby dowiadywać się różnego rodzaju ciekawych informacji i wiedzy, która na chwilę obecną jest prywatna i można ją nabyć. W zasadzie ceny nie zmieniły się od roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, są na stałym poziomie. Więc y, film o optymalnych dzieciach powstanie, ale będzie to film ogólnikowy i wszystkich tych, którzy chcieliby dowiedzieć się więcej o tym, jak powinny żywić się dzieci, tak, w różnym wieku, e, zapraszam w takim razie tylko i wyłącznie na konsultacje. I teraz, aby wam pokazać, jak was system wychowuje, gdyż mnie system wychowuje w taki sposób w kontekście czy to YouTube'a, czy to w kontekście Facebooka, abym, jestem po prostu tresowany, jeżeli chodzi o moje postawy, o moje zachowanie, że muszę się zachowywać w konkretny sposób, abym na przykład zarabiał pieniądze, o których wspomina tutaj Bartek. Ja po prostu w ten sposób nie postępuję. Jeżeli chcecie, możecie przeczytać dalszą część mojego komentarza, który się znajduje pod tym filmem o stadzie optymalnym.
No, wystarczy, że będziecie mi pod filmami komentowali, będziecie dodawali lajki, to samo na Facebooku, zamiast łapki w górę dacie serduszko, gdyż to więcej zasięgów generuje niż łapka w górę. Jeżeli dodacie komentarz, zasięg będzie większy. Jeżeli tak bardzo martwicie się o te moje przychody w kontekście pieniędzy i wiedzy, którą zgromadziłem, część z Was mieszka w Anglii, część Was mieszka w Stanach Zjednoczonych, część Was mieszka w Danii, Holandii, w Niemczech. I teraz jeżeli podchodzimy do tej wiedzy, którą podobno zgromadziłem i jest pokaźna, i chcielibyście mi się za nią odwdzięczyć, naprawdę pięć dolarów, pięć euro, czy tam pięć funtów, to naprawdę jest dla was bardzo wiele w kontekście wspierania tej twórczości. Ja tego od was po prostu nie oczekuję, ale wy również musicie zrozumieć, dlaczego moje postępowanie jest takie, a nie inne. Ja po prostu w ten sposób mm, pozyskuję dla siebie i podopiecznych, i klientów o konkretnym rysie charakterologicznym, psychofizycznym, którzy są podobni do mnie. W związku z tym ta moja praca sprawia mi więcej przyjemności niż e, borykanie się z osobami roszczeniowymi, wychowa- wychowanymi przez system, e, który mniej więcej funkcjonuje na takiej zasadzie, że najpierw wam da, a później wam dwa razy więcej zabierze. Tak? I w kontekście e, tych informacji, że ktoś na przykład za moją twórczość, czy tak zwany content, content, content zapłaci mi sto złotych, tak to nie działa. A wiecie, dlaczego tak to nie działa? Bo system funkcjonuje tak. Ja mogę sobie wejść na YouTube'a i mogę sobie sprawdzić, jeżeli chodzi o dany film, gdzie ta oglądalność w danym momencie odtwarzania filmu mi wzrosła, tak? Zainteresowanie moich widzów wzrosło i mogę wam ten zwiastun stworzyć, bo bardzo często osoby mi mówią: Mariusz, weź stwórz jakieś zwiastuny filmów albo materiałów, które na chwilę obecną są u ciebie prywatne, żeby zachęcić ludzi do tego, aby korzystali z twoich usług, żeby nabywali, czy to książkę kucharską, czy to ewentualnie filmy, czy to ewentualnie usługi. No ludzie, system w ten sposób wymusza na was różnego rodzaju zachowania, abyście byli w tym systemie, abyście nigdy z niego nie wyszli. Ja się w tym systemie czuję źle, dlatego postępuję tak, tak, a nie inaczej, nie? W związku z tym y, godzę się na to, co mnie dotyka bezpośrednio i z drugiej strony y, mam ten pewien luksus, którego nie mają ludzie, którzy są w systemie. Jak myślicie, dlaczego tak mocno jest promowana dieta ketogeniczna? No, no dlatego, że tworzy z ludzi niewolników. No i teraz nawiązując do tych zwiastunów, jeżeli ja sobie wybiorę sześćdziesiąt sekund z danego filmu i będą to najlepsze urywki tego filmu, to po nabyciu materiału, który trwa, nie wiem, dwadzieścia minut, trzydzieści, czterdzieści, godzinę półtorej, Rozczarujecie się, to nie wiem, będziecie z tego zadowoleni, no bo życie tak nie wygląda. Życie polega na tym, aby je przeżyć. Czasami dokonujemy lepszych yy, wyborów, czasami gorszych. Gdy idziemy do sklepu gdy i coś kupimy, to najpierw tego nie próbujemy, tylko kupimy i okaże się, że coś jest lepsze lub coś jest gorsze. W związku z tym ta informacja, że jeżeli content, tak, będzie wartościowy, to wtedy ci uiszczę <clears throat> lub ci zapłacę, tak? No dla jednego może być wartościowe co innego, dla innego całkiem odmienna rzecz lub opowieść, historia. W związku z tym te wszystkie zwiastuny, jak chodzicie do kina, to nie wiem, chodzicie do tego kina ze względu na zwiastun, czy ewentualnie na reżysera, aktorów, fabułę, e, lub żeby się przekonać, czy ten film naprawdę jest dobry. No, no, no ludzie, jesteście osadzeni w tym systemie i oczekujecie od tych, którzy przekazują prawdę, żeby byli w tym systemie, a jednocześnie opowiadali wam o rzeczach, które uczynią was w sensie wolnych, że nie będziecie musieli się obawiać różnego rodzaju sytuacji związanych ze spożyciem cukru, nie wiem, ze spożyciem piwa, ze spożyciem, nie wiem, jakiegoś gniazdka z tłuszczem, bo jesteście ubezwłasnowolnieni, gdyż, tak jak wspomniałem, dlaczego ketogenicy są promowani? No bo tworzą niewolników, a później ci sami ketogenicy opierdzielają pizzę, nie? Dwa razy w miesiącu i nigdy wam się nie przyznadzą do tego, że was okłamali i oszukali, bo są w systemie, bo na was zarabiają. I teraz wracając do tych dzieci, bo film się robi przydługi, tak jak już wcześniej wspomniałem. Ze względu na to, że jednak wiele osób chce, żeby takie treści powstały, ale nie za wiele osób chce, aby one naprawdę powstały. Eee, powiem wam, że powstanie ten film, ale będzie to film w zasadzie na różnego rodzaju ogólnikach, ale macie szansę niepowtarzalną. Możecie zapytać twórcę cyfrowego, jakim jest Tomasz Kwasniewski na Facebooku, jak naprawdę żywił własne dziecko, że wyrosło mu na takiego giganta wzrostowego. Czy aby na pewno to, co przekazywał jego dziadek w kontekście Krzysztofa Kwaśniewskiego i jego ojciec, czyli twórcy żywienia optymalnego i diety optymalnej, jest prawdą, może jest znowuż nieprawdą, półprawdą, a może kłamstwem. I aby was o tym przekonać, wiele razy nagrywałem takie filmy, na przykład w przypadku celebrytów różnego rodzaju jak Ketokocur lub doktor Parol od nauk nijakich, który twierdzi, że dieta wegańska jest bezpieczna na każdym etapie życia człowieka, ale jeżeli chodzi o jego potomstwo, jego dziecko, to okazuje się, że karmi swoje dziecko, wegańskie dziecko, czym? Rybami, aby dostarczyć aktywnych metabolitów omega trzy oraz omega sześć, czyli D H A, E P A, kwas arachidonowy. No takie są, że taka, tak wygląda rzeczywistość. Jeżeli jesteś w systemie, zarabiasz na ludziach, nie możesz im przekazywać prawdy.
A jeżeli jesteś poza systemem, e, możesz im przekazywać prawdę, ale musisz liczyć się z tym, że nie będziesz rozrywany, że nie będziesz, e, że tak powiem, twoje imię będzie rozsławiane, ale z wadami, tak? Różnymi, przeinaczane będzie, e, będzie twój nick, DOdŻOwnik, tak jak mają to w zwyczaju optymalni. Ale o tym więcej opowiem wam w filmie o tym stadzie optymalnym i już po raz drugi was zapraszam do obejrzenia tej sagi. Zapraszam was również do komentowania moich filmów oraz wpisów na Facebooku. Na Facebooku zamiast łapkę w górę dajcie komentarz i serduszko albo inną buźkę, gdyż to zwiększa zasięgi i wtedy nie będziecie musieli narzekać, że jest potencjał, tak? Ale można powiedzieć efektów finansowych nie ma, ponieważ to od was zależy, czy chcecie kogoś wesprzeć finansowo za to, co wam przekazuję. Ja was do niczego nie zmuszam. To na tyle, co chciałem wam przekazać w tym prowokacyjnym e, tytule filmie o dzieciach jako kolejnych ofiarach żywienia optymalnego. Film docelowy powstanie, ale będzie on bardziej ogólny niż szczegółowy. Trzymajcie się, cześć i do następnego usłyszenia. Cześć!